Witaj. Dziś przedstawię Ci 40 ważnych znaków drogowych, które powinieneś znać. Ostatnie 10 to absolutny top, najważniejsze z najważniejszych. Zaczynamy. Zakaz wjazdu. Zakaz ruchu w obu kierunkach. Nakaz jazdy prosto. Droga jednokierunkowa. Pierwszeństwo na zwężonym odcinku drogi. Zakaz zatrzymywania się. Skrzyżowanie o ruchu okrężnym. Zakaz postoju. Nierówna droga. Ograniczenie prędkości. Zakaz ruchu pieszych. Zakaz skręcania w lewo. Oszronienie jezdni. Sygnały świetlne. Zakaz wjazdu motocykli. Odcinek jezdni o ruchu dwukierunkowym. Zakaz wjazdu rowerów. Zakaz wjazdu motorowerów. Boczny wiatr. Zwierzęta gospodarskie. Zwierzęta dzikie. Zakaz zawracania. Zwężenie jezdni, dwustronne. Zakaz używania sygnałów dźwiękowych. Niebezpieczny zakręt w prawo. Próg zwalniający. Droga bez przejazdu. Autostrada.
Droga ekspresowa. Obszar zabudowany. A teraz ostatnie 10 najważniejsze znaki, które musisz znać. Ale zanim przejdziemy dalej. Łapka w górę dla YouTube'owego algorytmu. Stop. Ustąp pierwszeństwa. Droga z pierwszeństwem. Przejście dla pieszych i przejazd dla rowerzystów. Dzieci. Przejazd kolejowo-drogowy bez zapór. Inne niebezpieczeństwo. Pierwszeństwo dla nadjeżdżających z przeciwka. Skrzyżowanie dróg, skrzyżowanie równorzędne. Zakaz wyprzedzania. Dziękuję za uwagę. Jeśli podobało Ci się, zostaw subę, komentarz i daj znać, które znaki znasz najlepiej. Do zobaczenia na drodze bez mandatów.